Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie na mapce Hide and Seek. Cześć wszystkim.
Cześć, elo.
Elo.
Siema.
E, Ja zacznę szukać, e, Pevor może zrestartować.
Dobra. Jadymy.
E, Runda trwa pięć minut.
Przecież ciastkowi pięć minut nie starczy.
No ja was podglądam już teraz, gdzie wy jesteście. A dobra, już nie widzę.
Tak?
Mam nadzieję, że uda mi się kogoś znaleźć. E, Jeżeli chcecie więcej takich mapek, możecie pisać, e, co byście chcieli obejrzeć na kanale. I możecie zostawić suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Dobra, niech ta bramka się otwiera.
Ja już się schowałem w domku.
Nie, kurwa, nie.
<laughs>
No halo, niech ta bramka się otworzy.
<laughs> Nie, siedź tam, kurwa.
Ej, chodź tutaj, kto tu przybiegł? Chodź tu do mnie.
Ja,
No kurwa,
Chodź,
ja.
ile to...
chodź, wyjdź stąd.
Nie, ale mam kurde los.
Ja mam lepszą kampę, chodź tu do mnie.
Ale mam rozkminę.
Ej, no nie chowajcie się w jednym miejscu, cwele.
<laughs> Dobra.
Co?
<laughs> Natural, ja mam taką kampę.
Tutaj, ej, tutaj wam mogą być, znaczy tutaj mogą być takie skrytki ukryte, nie? Że na przykład, wiesz, co jakąś ścianę wchodzisz czy coś.
A myślisz, gdzie ja siedzę?
W jakiejś ścianie na bank Pevor jesteś.
Ta.
Ja pierdolę. Ej, no kiedy to się otworzy?
Nigdy.
<laughs> Nigdy. Ej, serio jeszcze nie możesz biec?
Słyszycie, słyszycie tego kuraka?
Dobra, minutę, minutę trzeba czekać, już.
To, no słyszę. A patrz, słuchaj.
Aha!
<laughs>
Zabijaj ich. Już biegniesz ciastko cfelu?
Ta.
On się toczy.
Dobra, mam już...
Masz tam smołka.
Mam już skrytę fajną. Ej, tylko nie mogę stąd wyjść teraz.
<laughs> On
On nikogo...
A dobra, już, już.
szuka, on ma szukać, a szuka sobie skrytki, no to jest down.
No, bo tam przecież kurwa możecie się schować, nie?
No bo, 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 bo.
Jak on gdzieś w domku biega teraz.
Ta, słyszę.
Lodówkę chciałem otworzyć, ale zamknięta była. Dobra.
S K C jest taki raczek trochę, nie?
Ja po schodach na górę wskakuję.
<laughs>
To jest cebula.
A drzwi otworzył, pa.
Ej, no pa jak
Patrzę pomieszczenia.
<laughs>
nasłuchuje Pevor, kurwa kupił, kupił nowe słuchawki i ten.
Ty, pod łóżkiem sprawdź.
Ja, ja też słyszę, ja też słyszę wszystko.
Pod łóżkiem sprawdź tu.
Nie.
Albo na suficie, może Spider-Man jest.
<laughs> Mistrzu kurwa widzę, się humor wyostrzył.
A co?
Zobaczymy, dobra. Tutaj się nikt nie schował. Jak ja was tutaj za chuja nie znajdę, nie?
Dobra, tutaj się nikt nie schował.
<laughs> Dobrze, że dajesz informację.
<laughs> Natural, ty masz tam kampę jakąś?
Ta. Zajebistą kampę w sumie.
Mam najlepszą na świecie.
Ale w ścianie czy nie?
Ta.
Hm.
<laughs>
Każdy cwel się w ścianie schował, no nie wierzę w nich.
Tam jesteś w ścianie. Ciastko, no, dwie minuty trzydzieści sekund, no. Co mam ci powiedzieć?
Ja wiem, gdzie mistrzu się schował. Pod łóżkiem.
No.
Mówiłem ci sprawdź pod łóżkiem.
No, na pewno.
To pobiegłeś sobie. Albo w szafie.
Nie, no nie wierzę w to.
On gdzieś biega po podwórku.
Poki...
My w domku jesteśmy, dałnie.
To jest kretyn, to jest kretyn.
<laughs> W domku szukaj. O, wszedł.
Kurwa, w kiblu nikogo nie ma.
Popatrz. Nikt się pod wanną nie schował?
No nie. O dziwo nie. Znaczy zaraz, czekaj. Zaraz cię znajdę może.
O. Serio?
Znalazł się?
Macie?
<laughs> Jak bije.
Jak ty byłeś tam obok naturala, ja nie wierzę.
Jak bije tym nożem.
Jak obok? A ja nie wiem, gdzie ja mam kurwa biec nawet teraz.
No pobiegłeś, pobiegłeś do kampy naturala i uciekłeś stamtąd i pobiegłeś w drugą stronę gdzieś. No.
No bo ja nie wiem, gdzie ten kurwa pa- murzyn się mógł schować, kurwa.
<laughs> A ja w tym samym pokoju jestem co natural.
Nie wiem.
Serio? Nie.
Tak, tak.
Nie.
Tak.
Nie żartujcie sobie nawet.
To wyjdź, to wyjdź.
Nie, bo on mnie zobaczył wtedy.
Ciasteczko, czas nieubłaganie ucieka.
Masz minutę.
No co ty nie powiesz?
Nie znajdzie nas w życiu.
Wiem, wiem, bo to debil jest.
Zatkaj łeb tam, kurwa. Jebany kurwa, asfalt wyzywający ludzi.
<laughs> Nie wierzę.
Ej, no chodzę po tym kurwa domku w kółko i nic tutaj nie widzę.
A weź się zatrzymaj.
No.
Słyszysz?
Nie.
Patrz, a to?
To?
Ja to słyszę.
<laughs> On nie słyszy.
No nie, ja mam słuchawki kurwa zajebiste. I na zero trzy głośno, zero zero trzy znaczy.
Aha, no to spoko.
Co za mistrz.
Hmm.
No kurwa! Irytuje mnie już ta mapa, chodzę jak debil kurwa w kółko.
Bo jesteś debil.
<laughs> Serio, Pevor, jesteś obok mnie?
Ta. To weź wyjdź ze swojej kampy, ja ci pokażę, gdzie jestem.
Też jakoś niedaleko was.
Wyszedłem, wyszedłem.
Halo, zaraz tutaj na ten. Zaraz siądę na kompie i wyjebane.
I to cię nie ma w tym pokoju.
Nie ma.
Nie widzę cię.
Ciastko, powiedz dokładnie, byłeś w kiblu?
Nie wiem, ja już tych...
Jak ja wyszedłem z tej kampy już.
Ja też wyszedłem. No, wyszedłem śmieciowi, ale ile razy ty tutaj byłeś?
Natural. A gdzie ty w tej wannie siedziałeś?
Nie no, za tym tym boksem.
<laughs> W kiblu był.
Ja pierdolę.
Kto teraz?
No tutaj z dziesięć razy przebiegł.
Dobra.
Ja mogę teraz.
E, ja teraz idę do... Naturalnie. A teraz Natural będziesz się męczył cwelu, nie? Żeby mnie znaleźć.
A ja...
A, dobra, to natural.
Dobra, to ja szukam.
Może być. Ja idę do swojej kampy znowu.
Natural nikogo nie znajdzie, nie? Bankowo. Ja też już mam kampę swoją.
Każdego znajdę.
Hmm.
Jasne. Dobra.
Która znajdzie każdego i chuj.
Nuda wierzysz? Ej, po minucie się ten odpala ta klatka?
Ta, ta, po minucie dopiero.
Tak.
No ja to jeszcze mogę pobiegać po domku.
Ta, trzydzieści sekund jeszcze.
Dobra, ale ja mam kampę, nie? To co tam, kumple? Co tam słychać?
Ciastko gówno masz, a nie kampę, to pierwsza.
Zaraz zobaczysz, cwelu.
Za zlewem się schował.
Ja się stąd...
Zobacz, zobaczycie na
<laughs> ja się stąd nawet nie ruszam, nie?
Ale Ciastko, ty koło mnie przebiegałeś no z dziesięć razy, dobra, nie?
No dobra, nie pucuj się już tak, kurwa.
Co za kampę mam? Lol.
Jeszcze lepszą?
No.
Nie pucuj się.
<laughs> A i w międzyczasie możecie ten.
Natural, natural klatka off.
Wychodzę, wychodzę.
Dobra, natural wyszedł. Ja, ja się stąd nie ruszam nawet.
Ta mapa za duża jest.
No, można było w sumie na sześć osób tutaj. Dwóch szukających i...
Do czego to ty masz penisa, czarny?
A nie, to tylko w domku się chowamy i tyle.
No to ja w domku jestem.
Dobra, mam.
Wow.
Kogo masz?
No chodź, ciulaczku!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ucieka?
Ej, nie ma uciekania!
Jak nie?
<laughs>
Natural tam dopadł zwierzynę, już goni antylopę.
Ej, to jest bez sensu, to jest... To jest bezsensowne w tym momencie, nie?
Tam jesteś bez sensu. A, kurwa.
A i oczywiście kanał chłopaków macie w opisie, możecie wbić, zasubskrybować, tam jest też więcej takich mapek fajnych.
Mistrzu, patrz gdzie jestem.
Czekaj. O.
Ale patrz jak tu się wchodzi. Pa, tu skakujesz i tu do ściany.
Ale mistrz, mistrza ładnie wyczaiłem.
A i zobacz,
Serio?
No.
zobacz mistrzu, gdzie ja jestem sobie.
Kurwa.
Ja smoka zarzucę, może się skapnie.
W pokoju, w pokoju bez klamek chyba. Bankowo natural mnie nie
Pa, leci już, leci do
Dobra, leci,
znajdzie.
smoka.
leci, leci czarny bambo.
No. Pa, pa, przyszedł.
Ja zaraz będę go trollował, nie?
<laughs> Pobiegł se, pobiegł, popatrzył na mnie i se pobiegł.
Król.
No przestańcie te smoki rzucać.
O, wrócił, patrz.
Słyszałeś tego smoka?
Tak.
O, wrócił.
To masz, podpuchę ci dałem, cfelu.
Mistrzu, wiesz, że on w życiu się nie skapnie, że tu trzeba wskoczyć.
Wiem.
<laughs>
Niepotrzebnie go rzucałem, bo teraz Murzyn tu pewnie przyjdzie, ale zaraz zobaczymy. Trochę tam ułatwienia mu dam, żeby to nie było takie nudne.
Ciastko w kominku siedzi i chuj.
<laughs> Nie podpowiadaj, bo zaraz tu przyjdzie.
Ale daleko zaszedłem, ja pierdzielę.
Natural, chodź, wróć tam na te schody.
Wrócę zaraz.
Dobra.
Szukam czegoś. Ciężko jest, nie powiem.
I znowu mam moje piękne światełka, oczywiście. Bo mnie nie stać na światło w pokoju, to po prostu...
Ale tutaj jest skrytek, ziomale.
Ciastko zajebał z choinki światełka i sobie świeci w pokoju.
No, no dokładnie. Zajebałem światełka z choinki i oszczędzam na prądzie.
Dobra, przynajmniej mistrza znalazłem.
No chodź, Natural, pokażę ci, gdzie jestem, chodź.
No ja ciebie znalazłem.
Nie, nie, nie pokazuj mi, ja cię znajdę.
Kurwa, to krze...
On nawet jak mu pokażesz, to...
Ej, to krzesło mi się rozpada, to to... Jakieś gówno, które kupiłem i już jedna tata chodzi.
Biję nożem.
Troll jest w szoku.
No jestem trochę, to fakt.
Natural, na schodach.
Ale gdzie nas od... A, tu.
No tam na schodach, no. Nie widzę cię i tak.
A ten nasz pan z lasu.
Ciastka, ty leszczu, gdzie jesteś?
Pan z lasu.
Ja wyszedłem ze skrytki już.
Dużo skrytek tu jest, nie? Wyszedłem ze skrytki, elo.
Yy, ten, jak to się nazywa? Minąłem ciało mistrza. I z powrotem jestem u siebie.
I on już tam pobiegł. A ja skaczę w swojej kampie i tyle.
Ja wszystkie drzwi już otworzyłem prawie, nie?
No ale to wiesz, to tutaj jest dużo takich właśnie dziwnych tych miejsc. Ja nie następnym razem nie będę się w tym samym chował.
Ja stąd nie wyjdę. Lol!
Natural.
Słyszę kogoś.
Natural, minutę masz.
No, no co mam ci powiedzieć, że mam minutę? Co mam zrobić?
Ej, na Pevor! Jak będzie mistrz szukał, nie?
Patrz.
Nie, ja pie pieprzę to, nie?
<laughs>
No zamknął mi drzwi przed nosem.
<laughs>
<laughs>
Nie, uciekł mi. No nie wierzę w cwela, nie?
Dobra, natural, ja ci, ja ci dam trochę szansy.
Drzwi mi przed nosem zamknął, przysięgam. Ja nie wiedziałem nawet, że tak się da.
No da się.
Ja pierdolę.
Ale się wkurwiłem teraz, nie?
Natural, ja zmieniłem miejsce, nie?
Ja biegam, ganiam się z nim. Gdzie ty
To dobra, to ja idę do
Dobra, natural
jesteś, natural?
ciebie, idę do ciebie.
już zgubił orientację w terenie.
Opa!
O.
<laughs>
No nie, zablokowałem się!
Ciastko, gdzie jesteś? Szybko!
<laughs>
Masz, masz go tam.
Wiem, słyszałem.
Gubił orientację.
Pierda... No spierdalaj! <laughs> O nie, no.
Dał radę, Mudzin.
Dobra, jebać.
Mudzin, Mudzin, Mudzin.
Kto idzie teraz?
A ja mogę iść.
Dobra.
No idź, oj, idź.
O, natural.
Natural, chodź.
Idę, idę. Ciężko tu jest kogoś znaleźć.
Ja muszę nową kampę znaleźć.
Chodź, Pevor ci pokażę fajną.
No w toj toju się schowam.
Nie.
Ej, robimy tak, że tylko w domku się chowamy?
Tak, tylko w domku, no.
Dobra.
Dobra. Chodź, Pevor, ja ci coś pokażę. Gdzie ty jesteś?
Lepszą znajdę zaraz, czekaj.
Chodź, patrz. Chodź tutaj. Chodź tutaj do kominka sobie wleź.
No dobrze, no widziałem.
Ale jaja tej.
Ale jaja.
No, zblokował mnie ktoś. A nie, dobra.
Ale jaja, natural.
Nie wiedziałem, że tak się da.
No da się, dużo rzeczy się da tutaj, na tej mapie.
Patrz tu.
<laughs> A, no to norma. A tutaj jeszcze coś jest, ty.
No tam się kampiłem, no przed naturalem, nie?
To dobra, to ja teraz siedzę. Czy on zna już tą kampę?
A Pevor na cwaniaka na, na jako ostatni, nie?
No.
Żeby sobie wszystkie miejscówki wyczaił.
A i on Pevor zna już ją, czy nie?
No ta.
Dobra, mistrzu też ją zna, też gdzieś spierdalam idzie.
Jak ja się schowałem? Na dachu.
Ty kozak jesteś.
Weź się cofnij, kto tam pobiegł? Ciastko, wróć się.
Ja. No.
Dobra kampa.
<laughs> A wleziesz tam dalej jeszcze, czy nie?
<laughs> No. Bez lipy.
Gdzie?
Ale to odejdź stąd. Znajdź sobie swoją.
No, no co mnie wyganiasz?
Ale on już goni.
Tak? O
No.
Co ty?
kurwa, czekaj, ja nie mam kamp.
Aha. Mam taką kampę, że mistrz mnie nigdy nie znajdzie.
A mnie znajdzie na pewno.
Ja też, ja se latam w ogóle, nie wiadomo gdzie.
Ciastko ko-
Jak ja smoka rzucę.
Ja też.
O, mistrzu.
Co?
Ale mam chujową kampę, ale se...
On tu idzie, uciekaj.
Kurwa, spadłem!
<laughs>
Nie wierzę, nie wierzę.
<laughs> Kogo tam mistrzu capnął?
Nikogo chyba.
No mnie jeszcze nie. Ja uciekam stąd.
Ja mam śmieszną kampę. Taką like natural.
Ta? A ja mam ten, mój ten, jak to jest? Mój ziomal ma studio kominek.
Gdzie Peweks uciekłeś? Pokaż się.
Mm.
Studio Kominek? Tam gdzie ja się wybałem?
Ta, no studio kominek.
Nie ma mnie.
A, no to easy, już wiem gdzie jesteś.
Kurwa, pevor jebany.
<laughs>
Ej, słyszę go kurwa, jak tu gdzieś chodzi, na tych, na tych chujowych słuchawkach nawet.
No, ty ciastko wariat.
Ale tu jebie gównem w tym kiblu, fu.
W sumie... Nawet w sumie nie na słuchawkach, tylko na zero zero trzy głośności C S-owej.
Tam jesteś zero zero trzy, kurwa.
Jak on tu biega obok mnie, no. Ja dzidę walnąłem do kibla.
No tu też się da, kurwa, ściągnąć? Tak? Nie wiedziałem.
Bo on jest lat...
Dobra, ja się z nim ganiam, nie będę kampił jak debil.
Mistrzu lata z tym od dawna, jakby był pterodaktylem. A ci da...
O, mam, mam fajną kampę.
Też może.
No cześć. <laughs>
<laughs> A, to ty, pevor, to jesteś?
Też może.
Gdzie ty byłeś?
No on mnie go... No tutaj.
Lol.
Gdzieś tu drzwi otwiera, tylko nie wiem gdzie.
Masz mistrzu smoka.
O patrz, jest! Biegnie! O, biegnie wariat.
Po drabinie ktoś wchodził.
<laughs>
Nie!
<laughs> Skoczył!
No nie wierzę w to, mistrz. Kurwa, czemu... Ale się zblokowałem, dobra, jebać.
Dobrze, jebać cię, jebać cię.
Dobra, no bawię się, no co tu dużo mówić.
Bawisz się?
Natural gdzie? Gdzie ty jesteś, natural?
Piździe.
<laughs> Ja przy schodach.
Jak natural nie ma kampy żadnej w ogóle.
No ja też nie mam.
No, dopiero teraz las.
W lask.
Kurwa, i gdzie się schowałeś? No, pokaż.
Mistrzu na wolku idziemy. <laughs>
Tak? O kurwa, czekaj.
Serio na wolku?
Tak.
Nie.
Łe!
<laughs> Gońcie się.
<laughs>
Drzwi mu zamykaj, drzwi mu zamykaj.
No ciota jebana.
No tak zrobiłem.
<laughs> Nie tu, mistrzu, poszedłeś.
<laughs>
<laughs>
W szoku trochę.
Mistrz, jak mistrz ma movement kobry normalnie? Razem z Tigerem.
Ty, usp- uspokój się tam, kurwa.
Mistrzu, tu jestem.
Wiem, gdzie ty jesteś, kurwa.
O kurwa.
<laughs>
Kurwa, gdzie mam? Tam, kurwa, ciota mała jebana.
Jak go porobił.
<laughs> Ale easy trochę.
Jaki pies? No, tam jest jakiś pa pajac.
Pevor lata z tym od dawna, jak był pterodaktylem i chuj.
O kurwa.
Gdzie jest misiek?
Kurwa.
Pevor wygrywa movementem z tobą.
A widzę pevor, jak goni, jak go goni.
O nie! Nie!
No nie. No.
Kurwa.
Dobra, jest.
<laughs> Nice.
Jeszcze pewek upolowany i ja już jestem spełniony w sumie.
Dobra.
Dobra, idę do Tero. Ja nie wierzę. Ja myślałem, że spadniesz na dół.
Pevor nas na bank znajdzie, nie? Ja gdzieś muszę się...
A widzisz, kurwa, to tak w chuja zrobiony. Czekaj, ja muszę zmienić.
Dobra, reset. Jak ja was znajdę. Wszystkich.
Te.
Druga słuchawka na łeb.
Ja, ja teraz, ja teraz się chowam tak.
My Pevora movementem ojebiemy.
Ale tylko w domku, czy na zewnątrz też?
W domku.
Jak ja na noclipie ja latam, jak stąd wyjść?
W domku, w domku.
No, ja właśnie widziałem, jak coś latało, ty.
Ej, lata! Ale King Kong tej.
King Kong.
<laughs>
Jaki down.
Widzisz mnie?
No widzę.
Ej, widzicie, jaki on jest duży?
Ta.
Ja pierdzielę tej.
<laughs> Wrzucił się na dach, ty.
No co ty robisz, kurwa, Pevor?
<laughs>
Ej, lol.
Ja nie wiem.
Ej, weź tu przyjdź jeszcze raz. Jak Pevor cheatuje.
Gdzie?
Pokaż, jaki on duży jest. Wejdź na dwór, wyjdź na dwór.
Ej, Pevor, wyjdź na ten dwór, no.
Dobra, Pevor.
Wyjdź w końcu na dwór, chodź tu. A, złap ze smoka.
No gdzie?
Dostał wiarę ze smoka i przeleciał obok niego.
Ja was nie widzę.
Serio? Ale ty jesteś byk.
No c- ty widzisz to, jak on lata?
Wyjdź sobie z V na zero i chuj.
Ale nie, bo tam jest ten teleport taki. Tylko że ja was nie widzę wtedy. Ja widzę kurwa jakieś budynki chujowe.
Dobra, Pevor, cheatujesz, kurwa, i tyle.
Wystarczyło kliknąć E. <laughs> Tam z tyłu było. O, otwarte. Jak ja idę do was teraz? Kto tu po drabinie?
I po co?
Kto tu po drabinie wchodził? Jak ja wszystko słyszę.
Ale mam skrytkę.
Kurwa. Ja nie mam żadnej.
A tylko w domku, nie?
No tak.
Mhm.
Ja specjalnie teraz schowałem się tak o, leciutko, żeby nie było. Bo Pevor i tak cheatuje, to się nie liczy.
Kurwa.
<laughs>
Kurwa, nie.
Kurwa. <laughs>
Nie. Ale unlucky teraz trafiłem.
Słyszałem, że ktoś po drabinie śmiga tam.
Spokojnie.
<laughs> Nie wierzę, Pevor, w ciebie, nie?
Co?
Ładny jesteś wazon. Pevor, ty mnie nie widziałeś?
Nie.
Możecie Pevorowi napisać, że jest ślepy w komentarzu. Ja cię, Pevor, widziałem i to tak dosłownie obok mnie byłeś.
Dobra, też jest w szoku, widzę.
Nie wierzę, nie wierzę w to.
Nie ma ciebie tutaj, bo ty w ścianie siedzisz.
A natural, kurwa, w końcu wytrzymał.
Kto w ścianie?
Nie!
Ja?
Nie!
<laughs>
Ja pierdzielę!
Natural, ale ty, ty nie masz mózgu, człowieku, nie?
Ja pierdolę.
Ale no co, no skąd miałem wiedzieć, że tam...
Ej, ty natural. Natural, widzisz, gdzie ja jestem?
Nie. Teraz widzę.
No to najlepsze jest to, że Pevor tutaj był. Tylko cicho. Tak, Pevor.
Gówno nie byłem.
Byłeś. Na filmie zobaczysz. Ej, trochę się boję już teraz. Tyle ci podpowiedzi dałem, że się boję. <laughs>
Las!
Ej, Pevor, wiesz, że ja tutaj cały czas byłem?
<laughs> Łatwo.
Ale ty ciastko jesteś głupi.
Ale ciemno było, nie wiedziałem, wiesz?
Tak, ciemno. Dobra, więc to było na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich mapek, zostawcie łapkę w górę. Link do kanału chłopaków macie w opisie. I możecie zasubskrybować również mój kanał. Na razie, cześć, siemano, cześć, cześć chłopaki.
No, no.
Cześć.